Cześć, cześć! Witam Was, moi kochani, w kolejnym filmie. Dzisiaj co polecam w tym miesiącu, czyli co w tym miesiącu mi się wyjątkowo spodobało, a jest to miesiąc maj, rok dwa tysiące szesnasty. I wypisałam sobie pięć rzeczy. Pierwszą rzecz, rzeczą, pierwszą rzeczą, która mi się spodobała yy, i którą chciałabym Wam polecić, to jest coś, co ja już od dawna wiem, że to istnieje, wiem, jak to działa, jakie jest, ale chciałabym y, podkreślić, że jest to coś, do czego ciągle wracam, ciągle lubię, ciągle jestem zaskakiwana czymś nowym, fajnym. Jest to y, zespół muzyczny Żywiołak. Słuchajcie, taka muzyka, no właśnie, taka pode mnie, trochę folk, trochę celtycka, y, trochę nawet z... Y, jeżeli na przykład interesujecie się magią czy takimi dziwnymi sprawami, to pod te klimaty ten zespół podpada. Słowiańszczyzna, Lechistan i tutaj dużo takich ciekawych rzeczy. Także bardzo serdecznie jako pierwszą rzecz chciałabym polecić zespół Żywiołak i zobaczenie. Jeżeli oglądacie mój kanał, to znaczy, że jesteście gdzieś troszkę inni. Może akurat ten zespół Wam się spodoba. Jeżeli chodzi o kanał, chciałam polecić kanał jednej dziewczyny, którą bardzo, bardzo polubiłam. Znam ją już może nie osobiście, ale prywatnie bardziej. Rozmawiamy czasem na Facebooku. Kanał, który prowadzi, jest kanałem takim ciepłym, domowym. Czasem są vlogi, czasem są filmy tematyczne. Poruszane są tematy ciekawe dla kogoś, kto jest matką, ponieważ ona również jest matką. Posiada dwoje dzieci, w tym jedno niepełnosprawne. Świetnie mówi po śląsku. Goda, przepraszam, po śląsku się goda. Jest naprawdę ciepłą, życzliwą, kochaną, kochaną, kochaną osobą. I tak też jej filmy są robione. To jest to, co ja uwielbiam. To nie jest wystylizowane w pięknych wnętrzach i w ogóle takie, że tysiąc operatorów i jedna ja. Są po prostu zwyczajne, normalne, domowe, ciepłe i z serca. I to jest kanał Mazieny. Maziena. Link na pewno podam Wam na dole, więc możecie sprawdzić, zobaczyć. Bardzo, bardzo ciepła, fajna osoba. I to nie jest kanał beauty, czyli tam niekoniecznie się dowiecie o makijażu, ale to tak jak mój kanał nie jest kanałem beauty, ale ja się interesuję tym, co się kobieta interesuje, czyli trochę kosmetyków, trochę własnego nudnego życia, które mnie też interesuje. Ta ezoteryka jest taką no, drugą stroną medalu. No właśnie, to też jest taki, taki ciepły, fajny kanał, także do Mazieny zapraszam. Jeżeli chodzi o trzecią rzecz, to jest książka.
Książka Magii Janiska. Słuchajcie, to jest książka, która, którą napisał mag, ale nie mag teoretyzujący, czyli dużo wiem i nic nie robię, ale mag, który jest praktykiem. Nie znajdziecie tutaj magicznych przepisów. Nie jest to książka dla kogoś, chociaż nie, myślę, że też jest. Ale no, żeby nie było zaskoczenia, magicznych przepisów to tutaj nie ma za bardzo. Ale są różne opowieści, przypowieści, które nam pokazują, jakimi prawami kieruje się magia, jak to wygląda od wewnętrznej strony, na co trzeba zwrócić uwagę. Jedna z ciekawszych pozycji, które wyszły ostatnio o magii, uważam. Oczywiście z moją ulubioną zakładką do książek. <laughs> Sową. Także naprawdę mogę polecać. I co? Nie da się o tej książce dużo opowiedzieć, dlatego że tu jest mnóstwo przypowieści takich, co, co, co go spotkało, jak, co się działo. Troszkę jakichś drobnych przepisów magicznych, ale tak jak mówię, ktoś, kto się spodziewa Book of Shadows, to nie to. Ale warto ją przeczytać, bo wtedy może nie będę dostawała pytań pod tytułem kiedy zadziała rytuał? Każdy ma swój czas. Każdy ma swój czas. Dobrze, także warto, warto. Fajna okładka zresztą. Ja wiem, że Illuminatio wydawnictwo, ale <laughs> słuchajcie, śmiech śmiechem. Dobra książka. Yy, kolejną rzeczą, którą chciałam polecić, jak zawsze staram się zapachy Wam tutaj polecać, jest kadzidło. Tym razem będę polecała kadzidło sandałowe. To są te kadzidła, które zakupiłam w sklepie Moonspell. One są pyłkowe. Tutaj nawet widać, jak te pyłki się osadzają w tej torebeczce, ale to jest jedyny rodzaj kadzideł. Słuchajcie, no dobra, no możemy kupić w Chińczyku kadzidło za złotówkę. Możemy. Ale będzie sztuczny zapach i będzie... Mm, znaczy, kadzidło jest ofiarą dla bogów, darem. Nie zabijamy kogutów, palimy im kadzidła w ramach wdzięczności. Małych dzieci nie pożeramy jako czarownice. Palimy kadzidła. To kadzidło sandajo-, san-, sandajowe. Okej, to się wytnie. Sandałowe ma przepiękny zapach, bardzo fajną konsystencję. Jak macie małe mieszkanie, proponuję palić po pół, bo ja mojego mężczyznę udusiłam ostatnio. Ja jestem przyzwyczajona. On widać niekoniecznie. No. W każdym razie naprawdę polecam sklep Moonspell albo ewentualnie Księgarnia Cud też je posiada. I ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam polecić, jest sklep, który znajduje się w Warszawie na Puławskiej dwieście osiemdziesiąt cztery.
Jest to sklep z trybu home decor, natomiast jest to sklep, który jest robiony i tam towary, które są, są robione często ręcznie i robione z sercem. Ja z tego sklepu mam tegoż anioła i mam jeszcze lampę. To nie są drogie artykuły, słuchajcie, to znaczy to nie są tanie artykuły, ale na przykład m, takiego anioła można kupić w chińskim sklepie za pięćdziesiąt złotych. Niemniej to nie jest anioł malowany, tylko to jest anioł wypalany ceramicznie. On jest droższy, bo jest to ręczna, polska robota. Sklep nazywa się O D O D. Jest na Facebooku, ma swoją stronę internetową. Możecie sprawdzić, co posiada, bo naprawdę do wyposażenia eleganckich wnętrz rzeczy są rewelacyjne. Znam osobiście osobę, która... I to nie jest reklama sponsorowana. <laughs> Znam osobiście osobę, która robi te dekoracje, a jeżeli czegoś nie robi, to sprowadza, wybierając osobiście. Jest to osoba bardzo ezoteryczna, bardzo ciepła, bardzo kochana i dlatego mogę Wam polecić zajrzenie do tego sklepu, zobaczenie nawet, co to jest, gdzie to jest, co się tam znajduje. Dlatego, że tak, po pierwsze, no właśnie właścicielka tego sklepu naprawdę ugości Was kawą, herbatą i z uśmiechem na ustach i z sercem na dłoni. Po drugie, rzeczy są fantastyczne, a ja jako wróżka, jako ezoteryk, jako czarownica mogę polecić tylko to, co jest robione z sercem, a nie taka sztampa. Ja tak, ja się ubieram w chińszczyźnie, w chińskich sklepach handlowych i w ogóle, ale ja wiem, co robię, jest po prostu taniej. Jeżeli mam przepłacać w galerii za obciętą metkę, a też z Chińczyka, to mi się to nie uśmiecha. Ale są rzeczy i przedmioty, tak jak obraz na ścianie, którego nie widzicie, jak obrazy Agnieszki Wysockiej, Anioły, za które można zapłacić każdą cenę, bo jest to z duszą. I dlatego na przykład mój anioł nie jest aniołem ceramicznym z Chińczyka, tylko jest aniołem wypalanym. To jest wypalana glina, nie pomalowane farbą jakąś tam. Ale przede wszystkim jest robione przez osoby dobre, więc już ma w sobie dobrą energię. Tak samo tą lampę kupiłam, bo to jednak światło do domu. Także yy, słuchajcie, naprawdę, o, torby ostatnio widziałam u, yy, w tym sklepie u dziewczyny. Bardzo designerskie i fajne. Naprawdę zajrzyjcie. Adres spisałam, bo wiem, jak dojechać, a adresu nigdy nie pamiętam. Puławska dwieście osiemdziesiąt cztery w Warszawie. Zajrzyjcie na stronę. Mówię, to jest trochę tak, te ceny może nie są niskie, ale pamiętajcie, to nie jest chińszczyzna.
Część jest naszych polskich i to jest, ona to wypala, ona to robi, to są jej wzory, lampy, wszystko. A część jest sprowadzanych na zasadzie ta rybka dobra, ta rybka dobra, ta się nie psuje od głowy, <laughs> tak, czyli w ten sposób. Dobrze, czyli to jest te pięć rzeczy, które polecam w miesiącu maju, które mnie zachwyciły. Do zobaczenia. Pa, pa. Ała, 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 ała. Chyba mi się biodro zostało.